Przekaz, kochani, dla koziorożca robimy dzisiaj. Zobaczymy, w czym mogę Wam pomóc. Co tam się może zadziać tak naprawdę w przyszłości. No i dlaczego jesteście w tej sytuacji, w której jesteście teraz i dlaczego oglądacie taki filmik. Być może właśnie potrzebujecie jakiejś rady. Moc jest z Wami, propozycje miłosne, zmiany pracy. To jest to, co zobaczyłam z przełożenia. I teraz patrzymy, jaka jest Wasza energia w tej chwili, tak? I czym jest spowodowana. Zobaczymy, co się zadziało w niedalekiej przeszłości. No i co się zadzieje? Co przed Wami tak naprawdę, o czym jeszcze nie wiecie. No i zobaczmy. Jaką mamy energię Waszą na dzień dzisiejszy? No świat. Pięknie. Czym to jest spowodowane? Tym tak mi się wydaje, jakbyście się uwolnili tak naprawdę od czegoś i szukali teraz miejsca na ziemi dla siebie i mieli bardzo dużo opcji i sami nie wiecie, co wybrać. W każdym bądź razie ten świat was kusi, to pójście w ogóle w jakimś kierunku. Wy jeszcze dokładnie nie wiecie w jakim, tak? Bo ta siódemka kielichów mówi o tym, że ja nie wiem, co wybrać tak naprawdę, ale jesteście otwarci, tak? Macie wenę w ogóle, jesteście otwarci i chcecie po prostu pójść do ludzi, chcecie pójść do świata. Czym to jest spowodowane? O mój Boże. No, tutaj troszeczkę z tego, co widzę, to się działo w waszym życiu niedawno. Mamy tutaj siódemkę buław, który mówi o tym, że byliście gdzieś tam na jakimś szczycie tak naprawdę, ale w pewnym momencie czuliście się dobrze, jakby to był taki stan w waszym życiu takiego umiarkowania, że no było w miarę okej, tak? Ale ta karta mówi nam o tym, że musieliście zdecydować i przyjrzeć się w ogóle sytuacji w swoim życiu i tak naprawdę przyjrzeć się temu, kto jest po waszej stronie, kogo już ze sobą nie zabierać w dalszą podróż, że tak powiem. Byliście tutaj w ogóle zmęczeni psychicznie i fizycznie czymś. Bardzo. To był taki stan, kiedy nie mieliście w ogóle na nic ochoty, mieliście tak naprawdę dosyć. Ten stan powodował to, że wy nie mogliście kompletnie ruszyć z miejsca. Zaraz zobaczymy w ogóle, czego ten stan dotyczy, tak? Bo tutaj ta dwójka mieczy mówi o tym, że ja nie mogę w ogóle, nie chce mi się. Tu ona leży przy tej karcie czwórki mieczy tego wyczerpania psychicznego, fizycznego. Często generalnie jest tak, że osoba w czwórce mieczy jest połamana, a już w ogóle nie wspomnę o tym, że mogło być tak, że spadliście ze schodów. Mam nadzieję, że nie, bo mi się to kiedyś zdarzyło z własnych schodów spaść, tak? I skończyło się to bardzo nieciekawie. W każdym bądź razie nie możecie pójść do przodu. Absolutnie. Przy tym jest karta diabła. Uzależnienia.
Coś tu jest uzależnienia. Ta karta mówi o uzależnieniach, o tym, że no, może pijemy za dużo, na przykład zawsze mi się to pierwsze, co to kojarzy z alkoholem, z narkotykami. Tutaj mamy też, chcielibyśmy, ten diabeł może też mówić o tym, że chcielibyśmy za wszelką cenę pójść taki w pęd życia, zaangażować się w to życie, ale cały czas coś was trzyma. To w ogóle wygląda tak, jakbyście mieli, powiem szczerze, depresję, bo dokładnie depresję miałam i wiem, jak to wygląda, że człowiek by tak chciał w ogóle, ale w ogóle kompletnie nie jest w stanie ruszyć z miejsca i w ogóle palcem czegokolwiek tknąć, tak? Mamy na pewno to wyczerpanie psychiczne i fizyczne. Ja mówię, że ta karta się pojawia tylko i wyłącznie wtedy, kiedy naprawdę jest tak, że musimy się położyć do łóżka na tydzień i w ogóle nie mamy ochoty wstać. Ja myślę, że tutaj to było spowodowane jakąś chorobą. Tutaj chcieliście ruszyć za wszelką cenę do przodu, a tutaj mamy tego diabła. I ten diabeł, jeżeli nawet była tutaj jakaś hospitalizacja u was na przykład, że byliście po szpitalu, no to ten diabeł mówi o tym, że nie mogliście ruszyć z miejsca i w ogóle dodatkowo, ja rzadko stawiam karty na zdrowie, ale wiem o tym, że diabeł mówi o tym, że trzeba będzie wrócić do szpitala, tak? On bardzo często nam mówi o tym, że moglibyśmy wrócić do szpitala z powrotem, bo za wcześnie nas wypuszczono. I przychodzi ta wieża, tak? Przychodzi ta wieża, która zmienia całkowicie wasz tok myślenia. Z jakiegoś powodu mamy tutaj w ogóle trójkę kielichów. Jest to z jednej strony powód do świętowania, ale z drugiej strony ta karta jest przesycona tak naprawdę romansem. Tak? Tutaj zawsze jest jedna osoba za dużo i przy tym do tego jeszcze jest agresywny mężczyzna, który tak naprawdę rzuca się o wszystko, jest taki w 3 sekundy zapala się do działania i w 3 sekundy zapala się do awantury. Potrafi nawtykać nam i po prostu trzasnąć drzwiami i wyjść. Tak? Więc mamy tutaj kartę trójkąta i teraz zobaczmy tak, bo ja muszę tutaj dopytać, czy tutaj chodziło o zdrowie? No jesteście tutaj, byliście na pewno z jakiegoś powodu pogrążeni w takim stanie, że wy już nie wierzycie w to, że będzie dobrze, bo zostaliście w ogóle zranieni i nie macie powodów, żeby wierzyć w to. I tutaj ta dziewiątka mówi o tym, że musi się zmienić wasz tok myślenia. Tak, bo jeżeli będziesz podchodziła, czy podchodził w ten sposób, myśląc, że ja nie dostanę dobrej pracy, no bo przecież jak się skończyła moja ostatnia historia z tą moją pracą? No dramat i porażka, przecież ten człowiek mnie oszukał i w ogóle i tak dalej. Tak samo tyczy się to miłości, tak? Ja nie będę miała dobrego związku, no bo jak wyglądał mój ostatni związek? I to musi się właśnie zmienić, tak? Trzeba zacząć wierzyć. Ja wiem, że to jest trudne. Na to wszystko potrzeba czasu, ale warto byłoby na przyszłość pomyśleć o tym, żeby pracować jednak nad tymi swoimi takimi lepszymi odczuciami, jeżeli chodzi o partnerstwo czy jakieś relacje z ludźmi i tak dalej. Czego dotyczy ten diabeł? Zobaczmy, bo ten rozkład przykrości wam ktoś generalnie no, złamał wam serce tak naprawdę. Tutaj nie mogliście ruszyć do przodu, no Powiem szczerze, że wygląda to w ten sposób, że jesteście załamani, bo ktoś nie ma tutaj, że odszedł, ale ktoś zrobił wam niestety straszliwą przykrość i jakby tak naprawdę no złamał wam serce, tak? I zwaliło was to w ogóle z nóg. Musieliście zmienić swoje podejście, swój tok myślenia. I mamy tutaj kartę tego trójkąta i tego agresywnego mężczyzny. Tak, więc no zobaczmy, co ta trójka kielichów miałaby oznaczać. No, była jakaś propozycja miłosna ewidentnie. Ktoś wyszedł do was z jakąś propozycją miłosną, ale to nie wiem, kto jest w tym trójkącie, czy wy jesteście, czy ta osoba już była zajęta po prostu. Aczkolwiek mamy tutaj agresywnego mężczyznę i to jest na pewno mężczyzna, nie kobieta, tak? I to jest <laughs> osoba, rycerz mieczy, to jest ta agresywna osoba, która obserwowała i przyglądała się wszystkiemu wcześniej, tak? I jakby, nie wiem, wygląda na to, że wyszło to na jaw, albo no ten rząd w każdym razie dotyczy tego, co już było, tak? No i zobaczmy, co przed nami. No różne są sytuacje u was. Mamy królową buław, którą uwielbiam, bo to jest taka moja karta. No i kochani, teraz tak. Królową buław mamy tutaj na pewno. To jest kobieta, która mówi konkretnie nie. Ona się po prostu, ona się nie czai, ona zna swoją wartość. Ją w ogóle nie interesuje to, co kto powie i jak ją oceni. Ona w ogóle nie jest tym zainteresowana. Ona ma tak wielką pewność w sobie po prostu i jest tak kobietą konkretną. Ma zdrowy taki swój własny egoizm i do tego bardzo dużo miłości własnej, tak? I to ta kobieta, albo wy jesteście tą kobietą, albo ta kobieta pojawia się w waszym życiu, tak? I to bardzo możliwe, że jest to kobieta z przeszłości, ktoś, kogo znaliście wcześniej, tak? Być może... Ta karta mówi mi też bardzo często o chorobie psychicznej. W ogóle szóstka mieczy mówi mi o schizofrenii albo o depresji tak naprawdę. I nie wiem, czy to nie jest tak, że ta kobieta cierpi na jakąś chorobę, albo ten mężczyzna, który jest obok, król denarów, jest to ojciec rodziny, ktoś bardzo często, kto zarabia sam na rodzinę, albo dba o finanse w rodzinie. Bo ta karta w ogóle króla denarów pojawia nam się przy dziesiątce kielichów, a to jest taka karta rodziny, w której są układy, układziki, za dużo dzieci, związki jakieś nieformalne, nie ma tam w tej rodzinie porządku, ładu, w ogóle jest za dużo ludzi i tak dalej. Więc mamy tutaj na pewno kobietę, albo to wy jesteście, albo to jest ktoś z przeszłości, albo to jest kobieta, która jest chora psychicznie i ten król denarów jest jej mężem na przykład, albo dba o nią. I tutaj mamy tą kartę dziesiątki kielichów, gdzie tak naprawdę jest to pozorna rodzina, tak? I tutaj mamy odejście i nie wiem, czyje to jest tak naprawdę odejście. Być może wasze, tak? Bo mówimy o was, o konkretnie przekaz jest dla was.
Mamy tutaj odejście i tak, albo to jest myśl, która przyszła niedawno, tak? Taki moment w życiu, kiedy myślisz sobie, że okej, ja już dłużej tego nie zniosę, może nie w tej chwili, nie w tej sekundzie ja to wszystko rzucę i od tego odejdę, ale już się ta myśl w waszej głowie zakorzeniła, że będziecie odchodzić. I ta karta bardzo często mi mówi o tym, że odchodzimy. Nawet jeżeli nie w tej sekundzie, to odejdziemy już od tego, co było wcześniej, tak? Na 100%. Być może ten mężczyzna odejdzie od tej pozornej rodziny, albo to jesteście wy. No ale mamy tutaj tak naprawdę drugiego mężczyznę. Ja myślę, że to wy odejdziecie od całej tej sytuacji w ogóle chorej jakiejś, bo tutaj są jakieś romanse w tle z jakimś mężczyzną, który straszliwie was poranił. Do tego wygląda na to, że ma chorą psychicznie <laughs> żonę, kobietę, dba o ten pozorny dom i wy najprawdopodobniej od tego odchodzicie. Ale dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę jest jakiś mężczyzna, który ma to serce na dłoni i ten mężczyzna pojawi się w waszym życiu najprawdopodobniej i będzie, bo ta czwórka denarów mówi mi o tym zawsze, że on będzie bardzo chciał zatrzymać was dla siebie. On będzie chciał. Ta karta też jest taka, że on nie umie tego do końca wyrazić, ten człowiek, i on by tak bardzo chciał, ale on sam nie wie, czy zatrzymać, czy nie zatrzymać, ale on by tak bardzo chciał i nie może oprzeć się tej pokusie. Jakby nie wyobraża sobie tego, że moglibyście być z jakimś na przykład innym mężczyzną, tak? Więc on ma to serce na dłoni. Być może do końca nie jest w stanie tego wyrazić, bo w Królu Kielichów jest tak, że on naprawdę kocha i ten mężczyzna podaruje nam miłość na 100%. Chciałby tutaj was zatrzymać. Natomiast tylko nie wiemy dokładnie w tym Królu Kielichów, jak dalej się sprawy potoczą, tak? Bo to też dużo zależy od was tak naprawdę. Czy wy to serce przyjmiecie, czy to jest mężczyzna dla was. Wy tu poranieni jesteście troszeczkę wcześniej, więc może być różnie, tak? Macie tą dziewiątkę buław, więc obawę, że znowu się skończy być może tak samo. Musicie to jakoś przetransformować w swojej głowie, przegryźć, przemyśleć może, zamknąć pewien rozdział, wybaczyć. Wtedy na pewno jest troszeczkę łatwiej. No zobaczymy, czego dotyczy to odejście. No tu się będzie bardzo dużo działo, bo jeżeli zdecydujecie się na odejście od tego mężczyzny tutaj, no to będzie się bardzo dużo działo. Ale ta karta czwórki buław mówi o tym, że to jest karta brama, tak? Że się bardzo dużo dzieje, ale jeżeli my przejdziemy przez te wszystkie wydarzenia, które muszą się zadziać, to czeka na nas po drugiej stronie ten mężczyzna. Naprawdę on czeka z tym sercem na dłoni. No ale co z tym mężczyzną z sercem na dłoni? No i proszę. Mamy tutaj kartę kochanków, tak? Żeby nie było po prostu, że no będzie tutaj być może ślub. Tak naprawdę. Bo kochankowie no, są kartą wielkich arkan, tak? Tam mieliśmy już miłość, tak?
Gdzieś mieliśmy już miłość. Nie mieliśmy miłości, tu mamy tak naprawdę dopiero miłość. Być może ta miłość skończyłaby się nawet ślubem, gdybyście na to pozwolili. Aczkolwiek musi się bardzo dużo zadziać. Jeżeli zdecydujecie się odejść od całej tej sytuacji, która tutaj jest wcześniej, no to musi się bardzo dużo zadziać, żeby pojawił się ten mężczyzna z sercem na dłoni, no i być może, żeby ta znajomość się rozwinęła, no tak bardzo, tak, że może to okazałoby się, że jest wasza druga połówka. Na co możemy liczyć tak naprawdę? Jaka jest w ogóle rada dla was od tarota, od tych kart? Co te karty radzą? Co powinno się zadziać w waszym życiu? No i mówi o tym, że przyjdzie taki moment, że na pewno będziecie musieli podjąć decyzję i staniecie, tak? Bo tutaj ja widzę, że jesteście ewidentnie wymęczeni tym wszystkim. Wy możecie mieć generalnie dosyć tak naprawdę tego wszystkiego, co tam się zadziało. Na pewno przyjdą jakieś duże pieniądze, co spowoduje, że wszystko ruszy do przodu i to będzie taki zryw, taki... Wszystko się w ogóle bardzo szybko zadzieje. Być może nawet będziecie musieli przemieścić się, tak? Wsiąść w samochód, w autobus, w pociąg, pojechać gdzieś. I tam na miejscu tak naprawdę być może będziecie musieli zdecydować i będziecie musieli dokonać wyboru i staniecie przed tym wyborem, tak? Że będziecie w końcu musieli wybrać. Być może wy nie jesteście zdecydowani wcześniej. Ta dziewiątka buław ciągle mówi o tym właśnie, że ja nie wierzę. Ja nie wierzę już, bo ja mam złe doświadczenie i ja nie chcę wierzyć, bo nic dobrego z tego nie wynika. Ale naprawdę, macie tutaj, przyjdą jakieś duże pieniądze i w tej dziesiątce denarów jest i rodzina, tak? Jest i rodzina, taka jest rada. Przyjmijcie te pieniądze, jeżeli przyjdą jakieś, ruszcie do przodu przede wszystkim, nawet przemieśćcie się i dokonajcie wyboru. To jest bardzo ważne. No dobrze, kochani, trochę się nagadałam. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.